Witam w tutorialu programu Lightroom, w którym postaram się za pomocą karty Basic wywołać te oto fotografie w taki sposób, w jaki zwykle obrabiam swoje własne zdjęcia. Dlaczego właśnie karta Basic? Ponieważ jest ona w wielu przypadkach zupełnie wystarczająca do tego, żeby zdjęcie wyglądało tak, jakbyśmy tego oczekiwali, bo zwykle nie są potrzebne jakieś głębokie korekty, jeśli zdjęcie nie jest zupełnie zepsute albo nie chcemy uzyskiwać jakichś artystycznych efektów, a raczej nie musimy sięgać do pozostałych zakładek, być może do korekty obiektywu, do odszumiania, to tak, natomiast. W pozostałych wypadkach to już muszą być jakieś celowe zabiegi artystyczne. Zakładka Basic jest w tym wypadku wystarczająca. Pokażę także pokrótce narzędzia, które są tutaj dostępne w górnej linii. Z tego względu, że trzy z nich, czyli filtr gradacyjny, filtr kołowy i pędzel dopasowania, tak naprawdę wyglądają bardzo podobnie jak zakładka Basic. Są tutaj bardzo podobne suwaki, bardzo podobne parametry do ustawiania, z tym, że te trzy elementy działają lokalnie, natomiast karta basic dotyczy zawsze całości zdjęcia. Przed rozpoczęciem pracy zawsze musimy sobie zadać pytanie: po pierwsze, jaki jest nasz cel? Co chcemy z tym zdjęciem zrobić? Jak ono ma wyglądać docelowo? Czy chcemy, żeby było jakieś ciepłe, ma to być jakieś wspomnienie lata, wiosny? Czy wręcz przeciwnie, mają być jakieś zimne kolory, które mają sprawić, że to zdjęcie będzie wyglądało dziwnie i obco? No to są nasze wybory jako fotografów, i na to pytanie musimy sobie odpowiedzieć przed rozpoczęciem obróbki, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę dążymy. Ja chciałbym uzyskać tutaj takie miłe, nastrojowe zdjęcie. Kojarzące się z ciepłym popołudniem, kiedy to zdjęcie właśnie było robione. Jest to kwiat zielonego groszku, więc kojarzą się z ogródkiem, z, taką, z takim przyjemnym czasem spędzanym w ogródku. I chciałbym właśnie taki efekt uzyskać. Po pierwsze, to co zwykle robię ze zdjęciem, to przycięcie go. Staram się kadrować w miarę sensownie, już robiąc zdjęcie, natomiast zwykle znajdą się jakieś elementy, których nie chcemy. Na zdjęciu. W tym wypadku jest to tutaj kawałek liścia widoczny po prawej stronie. Tutaj taka ciemna plama, też od liścia po lewej stronie. One odciągają uwagę widza od głównego motywu, dlatego będę się chciał ich pozbyć. Mógłbym spróbować tutaj użyć klonowania, czy też leczenia i usunąć ten element. Ten też od biedy można by w ten sposób spróbować. Ja natomiast w takich wypadkach po prostu stosuję kadrowanie. Po wybraniu narzędzia z tej strony usuwam liść, a z tej strony pozbywam się tej dużej plamy, zostawiając tylko ten element. No tutaj niestety będę się pozbywał tych końcówek, ale są one na tyle rozmyte, że nie powinno to stanowić dużego problemu. W tym wypadku mamy już jakoś opracowane ujęcie. Drugim krokiem, który zwykle robię, jest korekta balansu bieli. W swoich zdjęciach zwykle nie silę się na jakiś realizm, bo też nie chodzi mi o to, żeby przedstawiać tutaj kwiaty na przykład w takim ujęciu encyklopedycznym, gdzie ważne jest to, żeby zobaczyć i liść, i kwiat, i to w takich kolorach, w jakich one rzeczywiście w przyrodzie występują. Ja patrzę bardziej na kwiaty jako na takie obiekty ładne do sfotografowania, które bardzo ładnie wychodzą, a jak się jeszcze ma taki obiektyw, w który ładnie oddaje ostrości, poza głębią ostrości, no to tym lepiej. <gry> Dlatego nie robię zdjęć z, z szarą kartą i nie próbuję sobie balansu bieli z tej szarej karty, tylko albo ustawiam to, mówiąc brzydko, na oko, albo zakładam, że coś jest w neutralnym kolorze, w tym wypadku na przykład białe, i od tego sobie Próbkuje balans bieli. W tym wypadku kwiat zielonego groszku był praktycznie biały, no z lekkim zarzuceniem, więc uznam, że będzie dobrą bazą do ustalenia balansu bieli. W tym momencie zdjęcie nabrało takiego bardzo ciepłego koloru. Można to troszkę osłabić, dodając nieco niebieskiego. W końcu nie można też przesadzać. Z żółtym kolorem. Powiedzmy, że no, zdjęcie podoba już mi się pod, pod względem kolorystycznym, dajmy na to. I jedna rzecz, która jeszcze mi tutaj troszkę przeszkadza, być może nie jest widziana przez wszystkich, to te dwa elementy, tutaj ta plamka i ta plamka. Pozbędę się ich za pomocą narzędzia klonowania. Tutaj warto zwrócić uwagę, żeby zaznaczona była opcja uzdrawiania. Ona tak się nazywa po angielsku heal, ponieważ wtedy Lightroom będzie potrafił dopasować także jasność kopiowanego fragmentu. W przypadku klon, on po prostu przenosi piksele z miejsca źródłowego na to miejsce docelowe, a w tym wypadku chcemy, żeby zachował jasność, żeby ta korekta była jak najmniej widoczna. I podobnie robię. Z tą plamką. Ja ją sobie spróbuję z tego miejsca. Po zamknięciu nie ma śladu po tych dwóch operacjach. Stosowanie tego typu korekty, no to już jest wybór fotografa. W moim wy wypadku, kiedy ja nie, nie oczekuję od tego zdjęcia, że będzie to zdjęcie dokumentalne, wydaje mi się, że ono nie traci nic na prawdziwości. Przez to, że usunąłem tutaj tą kropkę i tutaj tą plamkę, a przez to zdjęcie wygląda trochę estetyczniej niż wcześniej, więc jak dla mnie jest to dopuszczalne. Oczywiście nie w każdym wypadku można sobie usuwać różne rzeczy, ale no to jest decyzja fotografa, to jest tylko narzędzie. Możemy zrobić to, co uważamy za, za słuszne. Jestem teraz na etapie, że zdjęcie wygląda już. Całkiem w porządku, mogę się teraz zająć korektą ekspozycji. Naturalnym wyborem jest suwak ekspozycji, właśnie. Wydaje mi się, że tutaj trzeba by to zrobić gdzieś o jedno FV praktycznie, żeby to jakoś wyglądało. Natomiast wydaje mi się, że w tym momencie mamy już troszkę za jasne tło względem tego naszego kwiatka, więc ja cofnę troszkę ten suwak, gdzieś tak do połowy V, powiedzmy do takiej wartości, a resztę nadrobię za pomocą suwaka whites. I teraz uwaga, przy korekcji ekspozycji warto zawsze spoglądać na histogram, który no, jest narzędziem dla fotografa, można z niego korzystać, to nie jest tylko kolorowy wykres, który Warto sobie po prostu schować, bo zajmuje miejsce. Nie, on jest przydatny. W tym momencie widać, że to zdjęcie jest jeszcze sporo tutaj niedoświetlone. Jeszcze nie osiągnęliśmy stuprocentowo białych bieli na tym zdjęciu. I teraz będę próbował przesunąć cały wykres histogramu właśnie w stronę bieli, powodując, że zdjęcie będzie nabierało jaśniejszych tonów i troszkę bardziej nasyconych kolorów. W tym momencie jesteśmy już bardzo blisko prawej krawędzi. Jeszcze nie osiągnęliśmy żadnych przepaleń. Gdy się takie coś stanie, gdy przepalimy zdjęcie, zobaczmy co się stanie. W tym momencie mamy tutaj informację o tym, że pojawiły się jakieś czysto białe piksele na naszym zdjęciu. Jeśli najedziemy myszką na ten trójkącik, one podświetlą się na czerwono na naszym zdjęciu. Ich jest jeszcze malutko, i, i tych punkcików pojedynczych po prostu jeszcze nie widać. Ja celowo troszkę bardziej prześwietlę jeszcze to zdjęcie. W tym momencie obszary prześwietlone powinny już zajmować spore placki, takie czerwone nam się pokażą. O. Tutaj widać dokładnie. To są obszary prześwietlone. Zatem cofnę troszkę ten suwak. W tym momencie. Nie mamy już żadnej sygnalizacji o prześwietleniach. Powiedzmy, że ta korekta jest zakończona. Może się zdarzyć, że na naszym zdjęciu są obszary bardzo ciemne. W tym wypadku mógłbym jeszcze skorygować jasność cieni, ponieważ te liście są dosyć ciemne, być może odwracają one uwagę. Oglądającego. No, nie wiem, nie jestem przekonany, czy tak to zostawić. Na razie może wycofam troszkę te zmiany. Ok, w tym wypadku normalnie zakończyłbym chyba już edycję zdjęcia. Natomiast tutaj, na potrzeby, tutoriala, jeszcze powiem kilka słów o tym, co można by jeszcze zrobić. Czy być może do czego służą poszczególne elementy? Pierwsze w kolejności są suwaki odpowiedzialne za balans bieli, czyli temperatura i tinta, czyli takie przesunięcie kolorystyczne. Tutaj przy korzystaniu z pipetki nie trzeba w zasadzie nic więcej robić, czasami tylko warto przesunąć temperaturę w jedną czy w drugą stronę. Ja, jak mówię, zawsze posługuję się metodą na oko. Czy coś mi się podoba, czy się nie podoba. I tak to po prostu zostawiam. Jeśli wprowadziliśmy jakieś zmiany, które chcielibyśmy wycofać, można przywrócić balans bieli taki, jak był firmowo na zdjęciu, tak jak zapisał to aparat, w tym wypadku ja pozostanę przy tym, co ustawiłem. Suwak ekspozycji już omówiłem, poniżej jest suwak kontrastu. Kontrast myślę, że mniej więcej wszyscy wiedzą, co to takiego, że jest to parametr odpowiedzialny za rozpiętość tonalną. Im jest mniejszy, tym mniejsze są różnice między najjaśniejszym a najciemniejszym kolorem zdjęcia czy tonem zdjęcia. I zdjęcie wydaje się bledsze. Jeśli będę przesuwał kontrast w stronę minimum, to widać, że zdjęcie robi się coraz bardziej szare. I te ciemne tony już się nie różnią tak bardzo od tych najjaśniejszych. A najjaśniejsze nie są już takie świetliste jak wcześniej. W drugą stronę kontrast będzie rósł, czyli ciemne elementy staną się jeszcze ciemniejsze, jasne, jeszcze jaśniejsze, a wszystkie kolory bardziej nasycone. Być może są osoby, którym podoba się ten rodzaj kolorystyki. Ja do takich osób nie należę. Zasadniczo rzadko bardzo korzystam z tego suwaka kontrastu, ponieważ tak naprawdę robi on to, co robią te dwa suwaki poniżej, czyli suwaki whites i blacks, czyli biele i czernie. Natomiast przewaga tych dwóch suwaków jest taka, że działają one niezależnie, czyli można regulować kontrast jasnych i ciemnych partii ekranu niezależnie od siebie. Co różni działanie tych suwaków od tego głównego, który jednocześnie modyfikuje oba te parametry? Dlatego ja bardzo rzadko używam suwaka kontrast, posługując się bardziej tymi, tymi dwoma suwakami. W tym wypadku mógłbym na przykład dociągnąć tutaj czernie do lewej strony, żeby troszkę zwiększyć kontrast, jednak wydaje mi się, że nie jest to konieczne, właśnie chciałbym żeby to zdjęcie miało taki bardziej eteryczny charakter i wręcz być może chciałbym rozjaśnić te, te czernie, przesunąć je troszkę w prawo wręcz. Taki mój wybór. Mogę tak zrobić. Jeśli chodzi o suwaki, highlights i shadows, one służą do odzyskiwania szczegółów w jasnych i w ciemnych partiach zdjęcia. Jeśli mamy naprawdę jasne partie, Chcielibyśmy troszkę szczegółów odzyskać. Przesuwamy highlight w lewo i widzimy, że tutaj te jasne fragmenty, które mieliśmy, no, mają troszkę więcej szczegółów. O, one się teraz rozjaśniają, robią się coraz bielsze. I jeśli zdjęcie jest zrobione w rawie, można troszkę uratować prześwietlonych świateł, nawet jeśli trafiają się takie prześwietlenia, że tutaj. Praktycznie już nie widać szczegółów, czasami ten suwak highlights potrafi te szczegóły przywrócić. Dlatego warto zawsze spróbować, jeśli mamy minimalnie prześwietlone zdjęcie, żeby sprawdzić działanie tego suwaka. Shadows działa podobnie, z tym, że on potrafi troszkę szczegółów wyciągnąć z cieni. Jeśli mamy bardzo głębokie cienie i chcemy, żeby te cienie były ciemne, ale żeby pojawiły się w nich jakieś szczegóły, możemy spróbować. Działania tego właśnie suwaka, który troszkę powinien nam uratować szczegóły, jeśli one oczywiście gdzieś tam są zapisane. Bo jeśli jest zupełnie niedoświetlone zdjęcie, ten suwak nie pomoże. Trzecią sekcją zakładki BASIC jest prezencja. Tak to jest tutaj nazwane po angielsku. Natomiast są to trzy suwaczki, z których ten ostatni. Odpowiadający za nasycenie jest w zasadzie mało użyteczny. On jest tutaj chyba na zasadzie takiej historycznej, trochę tak jak ten kontrast dla osób, które chcą jakoś tam szybko i zgrubnie bardzo poprawić zdjęcie, bo saturacja działa tak, że ona po prostu no, zwiększa wszystkie składowe koloru jednocześnie. Wszystkie kolory stają się jednocześnie albo mniej nasycone, albo bardziej nasycone. O wiele bardziej lubię działanie suwaka Vibrance, który tak naprawdę modyfikuje nasycenie barw w zależności od tego, czy one już są nasycone, czy nie. Jeśli zacznę przesuwać go w prawo, czyli będę chciał zwiększyć nasycenie, to wszystkie kolory, które w chwili obecnej są mało nasycone. Zaczną to nasycenie zyskiwać. Natomiast te kolory, które już są nasycone, one nie będą tak mocno zmieniane. Jest to bardzo fajne w momencie, kiedy mamy troszkę wyblakłe zdjęcie i chcemy mu dodać troszkę życia, ale nie w taki brutalny sposób, jak działa. O, tutaj wystarczy mała modyfikacja suwaka w saturacji i już mamy widoczne efekty. Tu już pojawia się. Taka wściekła żółto-zielona barwa, ona już jest za mocna. W tym momencie jeszcze nawet nie doszliśmy do połowy skali, a ona już jakby wypala oczy. Natomiast w tym wypadku możemy modyfikować bardzo subtelnie. Jesteśmy też na poziomie 35 punktów, tak jak byliśmy tutaj przed chwilą. I to zdjęcie. Może się już powoli zbliża do tej granicy, takiej nienaturalności, natomiast wydaje mi się, że jest jeszcze akceptowalne. A w momencie, kiedy ograniczymy się gdzieś do 15 punktów, czy może nawet 20, nie jest to, nie jest to tak brutalna ingerencja. I to mi zwykle wystarcza, jeśli chciałbym troszkę podkręcić kolory na zdjęciu. Posługuje się zwykle właśnie tym parametrem, i to nie tak, że go tam przesuwam zupełnie do ściany. Tylko delikatnie, tak, żeby ten efekt był widoczny. Także jeśli tutaj na przykład teraz zresetujemy te ustawienia, to widać, że troszkę to nasycenie spadło, ale nie jest to zmiana jakaś bardzo drastyczna. Trzeci z parametrów, tak się akurat zdarzyło, że omawiam je od dołu do góry. To jest mikrokontrast. Mikrokontrast działa na trochę innej zasadzie niż ten kontrast ogólny. Ten kontrast ogólny działa od razu na całym zdjęciu, bierze pod uwagę wszystkie tony, natomiast mikrokontrast zmienia kontrast między elementami jakby o różnej jasności, które już mają jakiś kontrast. Ten kontrast ulega wzmocnieniu. Czasem daje to ciekawe efekty, ale rzadko na Całym zdjęciu jednocześnie. Czyli ten parametr Clarity w wykonaniu panelu BASIC jest rzadko przydatny. Natomiast staje się bardziej przydatny właśnie przy użyciu jednego z tych narzędzi. Jeśli chciałbym zastosować go tylko i wyłącznie tutaj na obszarze kwiatu, zaznaczam sobie taką maskę. Ja w tym momencie rysuję. <noise> Może tego nie widać. Można sobie włączyć widoczność maski, jeśli ktoś chce widzieć, co będzie modyfikował. Ja mam to wyłączone z tego względu, że w tym momencie, tutaj już pojawiła się ta szpileczka od mojej modyfikacji. Ja mam wyłączoną tą maskę z tego względu, że w tym momencie, kiedy zacznę modyfikować parametry tego mojego pędzla dopasowania, będę widział dokładnie, co się dzieje ze zdjęciem. Gdybym miał włączoną maskę, i przykryty obszar tym czerwonym kolorem, nie do końca bym widział to, co się dzieje. W tym momencie, zwiększenie parametru Clarity też może w tym wypadku konkretnym nie daje dużych zysków i jakichś fajnych efektów, ale nie wpływa już na całą pozostałą zawartość zdjęcia. Ja sobie zrezygnuję, bo nie chcę tutaj wprowadzać takiej kontroli lokalnej. Podobnie działają oczywiście te dwa filtry. Czyli ten działa na jakimś większym obszarze zdjęcia, nie trzeba się tutaj bawić w kolorowanie. A ten z kolei działa na okrągłym wycinku zdjęcia, też nie trzeba się bawić w jakieś dokładne kolorowanie. Jeśli już jesteśmy przy tych narzędziach, one mają jakieś swoje ustawienia. I teraz taka mała uwaga, bo być może to jest trochę mylące działanie Lightrooma, ale w momencie, kiedy. Wybieram na przykład pędzel do pasowania. Nie mam jeszcze tego pędzla nigdzie zastosowanego, więc te ustawienia są tak naprawdę ustawieniami domyślnymi tego narzędzia. Jeśli teraz zmienię sobie na przykład ekspozycję na taką wartość i teraz dopiero zastosuję to narzędzie, to widać wyraźnie, że Rzeczywiście na tym obszarze ekspozycja jest obniżana, ale w momencie, kiedy utworzę sobie nowe, nową szpileczkę, czyli w nowym, w nowym obszarze będę chciał to zrobić, mam to ustawienie domyślne, narzędzia, czyli tutaj też mi będzie osłabiało o taką samą wartość FV. Mogę sobie teraz dla tych konkretnych szpileczek zmienić oczywiście. Teraz ta szpileczka ma bardzo, bardzo niską ekspozycję, ta ma wyższą, natomiast w momencie, kiedy będę stworzył kolejne, to znowu mam wartość domyślną, taką jaką mam dla całego narzędzia. W momencie, kiedy nie ma zaznaczonych żadnych szpileczek, żadna z nich nie jest aktywna, znowu edytuję tylko ustawienie narzędzia. Czyli jeśli przywrócę tutaj ekspozycję, nowe zastosowania tego konkretnego narzędzia, Będą miały ustawienia zresetowane, czyli każde nowe zastosowanie, czyli każda nowa szpileczka już będzie miała tą ekspozycję zerową, taka jak jest domyślna wartość narzędzia. Jest to dosyć mylące i w momencie, kiedy nie mamy wybranej żadnej szpileczki, czyli wybieramy to narzędzie, nic nie mamy wybrane, a nie zauważymy tego i zaczniemy już korygować w tym wypadku. Tam sobie od razu ustawimy Clarity i saturację. Zaczniemy stosować, i wszystko wydaje się być w porządku. Natomiast w momencie, kiedy wrócimy za jakiś czas do tego narzędzia, ono będzie pamiętało to, tą modyfikację, i zacznie to robić w ten sam sposób. A niekoniecznie tak byśmy chcieli. Dlatego ja osobiście. Zwykle wolę sobie może usunąć te wszystkie szpileczki. Nic nie jest modyfikowane, natomiast samo narzędzie sobie po prostu zresetuje. Ja staram się utrzymać wszystkie narzędzia w takim stanie jakby wyjściowym, gdzie nic nie jest wprowadzone, żaden parametr nie jest zmieniony, bo dzięki temu mogę każdy późniejszy punkt sobie... Wyregulować tak, jak będę chciał. Natomiast, jeśli zapomnę o tym i ustawię jakieś wartości domyślne, co czasami pewnie jest przydatne, ale w moim doświadczeniu jeszcze się nie spotkałem z czymś takim, to później mogę zapomnieć, zaczynam sobie korygować coś, a później się dopiero orientuję, że domyślnie miałem zmieniony na przykład balans bieli i widać dokładnie te, te edycje, ale to dopiero na przykład po eksporcie. Tak i później się zastanawiam, skąd ja mam jakieś kolorowe plamy na zdjęciu, zwykle właśnie przez takie przegapienie. Ja osobiście nie stosuję tych wartości domyślnych, tylko modyfikuję już konkretne szpileczki, im tam przesuwam te parametry, i tak to u mnie wygląda. Myślę, że jeśli chodzi o te podstawy, to to jest wystarczające. Na pierwszy taki tutorial. Ponieważ no, jeśli zdjęcia są OK i nie chcemy jakoś bardzo mocno ich modyfikować, to naprawdę ta zakładka i te narzędzia do modyfikacji lokalnej zazwyczaj wystarczają w zupełności. Jeśli już się chcemy bardziej w jakieś winiety, w korygowanie obiektywu, w jakieś modyfikacje kolorów, no to to jest już inna sprawa i myślę, że do tego warto wrócić. W jakimś innym tutorialu. Tymczasem to tyle. Dzięki. Na razie.